Siema! Z tej strony największy rasista na polskim YouTubie. I dzisiaj gramy ultrarasistowskim Shaco na suporcie pod Ardenta z AR-ami. Powiem ci szczerze, że długo się zbierałem, żeby nagrać to wideo. Długo też czekałeś, żebym nagrał to wideo, ale zrobiłem to, robię to teraz w sumie. Grałem już kiedyś rasistowskim Shaco na topie i powiedziałem, że nigdy już więcej nie zagram rasistowskim Shaco pod tanka. Więc dzisiaj gram rasistowskim tak Shaco pod Ardenta. Ogólnie nie wiem, czy to zadziała. Nie powinno. Wydaje mi się, że Font of Life i Aeria i Ardent nie będzie się kombić, ale tyle czekania i tyle już miałem o to próśb, że musiałem tym w końcu zagrać i dlatego tym gram. Dlatego tym gram. Wszedłbym sobie w przeciwną Caitlyn, szczerze mówiąc. Siema, Byniu. <laughs> Niezła poddymka, co? Nie spodziewałbyś się tego. Od razu flesza palę enemy AD carry'emu. Taki jestem dobry. Sytuacja jest taka, że ten Shaco będzie useless, ale my tutaj jesteśmy się dobrze bawić. My dzisiaj przyszliśmy się dobrze bawić. Zresztą codziennie się dobrze bawić. Przychodzą ludzie. Kurna, nie wiem, ja po prostu ją będę bił. Mam heala jakby co, więc spoko. <laughs> Bij ich, bij ich! Nie, nie stresuj się, nie stresuj się. Ja bejtuję, ja bejtuję. Ja bejtuję w pizdu. O kurna, Tarel to jest najgorsza. Ja pindolę, rasistowski Shaco! 1 versus 9! 1 versus 9 rasizmu. Nie wiedziałem, że rasizm jest taki spoko. Nie miałem o tym pojęcia, ale najwyraźniej. Kurna, dzięki. Bierzemy to, bierzemy to, troszeczkę many, troszeczkę healtha, wiesz? Jednak trzeba mieć balans w życiu, trzeba wszystko wybalansować. Koralik, naszyjnik, dużo dresów nosi takie, tylko że tutaj jest jakiś szafir, a dresy noszą z krzyżykiem. No może być, może być, no chyba nie zaszkodzi, nie? Jakikolwiek naszyjnik, no i mikstura, 100 ml mikstura na odwagę, żeby móc się wbijać 1 versus 2 w przeciwnego bota. Idę, kurde, zabijamy ją w pizdu. Ja w sumie chciałbym podrelikować trochę, więc ciężko powiedzieć, czy ją zabijamy. Raczej nie, po prostu podejdę po expa. Nie gram flasha, tylko gram heala, jak zdążył pewnie nie jeden już zobaczyć. Kurna, jadę, stary. Trzymaj. I co, sprokowała się Aeria? Nie wygląda, jakby się sprokowała. Nie wygląda, jakby się prokowała Aeria. To będzie zupełnie useless. To będzie zupełnie useless. Rel jest w górnej części mapy. Ja tutaj troszeczkę zawieruszyłem się, ale spoko, cofnę się teraz. Zostawię mojego AD carry'ego, kupię Dark Seala w sumie? Chyba Dark Seala. Nawet nie wiem, o co oni się tam tak bili, ponieważ Void Grubsy... No właśnie, jestem pingowany, nie wiem czemu. Void Grubsy wstają za ile? Za 2 minuty, to o co mi się byliśmy na rzece. Nawet nie wiem, ale niech będzie, nie? Niech będzie. Ja mu spinguję, żeby się bił, nie? Bo ja tam wskoczę. Bij się, stary, bij.
Dobra, mam tamtą raczej, na pewno. Spróbuję jeszcze tego zabić. Wejdę po prostu na autoataki z nim. Może nawet se killa wezmę, czemu by nie? Mordeczko, ja tu jestem ultrarasistowskim Shaco, nie będę zostawał moim białasom zbędnych killi, nie? Mój ty białasie, ty. Bierzemy, co bierzemy? Ardenta miałem składać, tak? Ardenta? Dawaj to pierwsze, dawaj pierwsze. To kurna, dobry ten Shaco, nie? Nie, nie, nie. Mamma leo, mamma le. Mój Volibear umiera trzeci raz. Kurna, może zabiję go? Nie. Close. No, mój AD carry miał dużo czasu wolnego na farmienie. Nawet nie wiem w sumie, co powinienem maksować w tym buildzie. Na midzie masz, ziomuś, tą koleżankę. Powinieneś się cofnąć. Powinieneś się cofnąć na ten Galio, bo stoisz na 0 HP. W ogóle ludzie widzę, że lubią mnie pingować bardzo, bo Relse podeszła na mida, mimo że nic nie zrobiła. Wytyfy. Koledzy zdrowi, zdrowi jak najbardziej. Pytanie, co maksować? Trapy? Wydaje mi się, że trapiki kurno maksujemy i rozstawiamy wszędzie po mapie. Rozstawiamy wszędzie po mapie. No problem z gankiem Lissandry jest taki, że ją zgankować może być ciężko, jako że to jest Lissandra. Mogę tam wpaść w sumie. Czy on tutaj nie przyjdzie gdzieś? Wydaje mi się, że on tutaj gdzieś przyjdzie. O kurna, ale będzie wielki fear! Ale przerażeni są. Healuję cię, mój bracie. O kurde, mój bracie w chrześcijaństwie. Ale sidestep, widziałeś to? O kurna, szwa, prawie umarłem. Nie wiem, czy to przeżyjesz, stary, bo tu jeszcze Caitlyn jest. Wygląda na to, że raczej nie. Trzymaj E. Nara. Rzucić tutaj gdzieś trapka? A kurna, co mi tam, nie? Może sfarmi creepa czy dwa, może sfrizuje, coś w tym stylu. Nie zaszkodzi rzucenie trapka. W sumie ja jej nie dam dopuszować, jak tak teraz pomyślałem. Czemu ona by miała to dopuszowywać? Za friko. Czy ona flesznęła? Ona flesznęła, nie? Czy mi się wydaje? Ona kurna flesznęła. Ty, on farmić nie umie, wytyfy. <laughs> Tak zerknąłem tylko, jak on sfarmi tego wave'a, ale on farmić nie umie. Idziemy w to. Ciężko mi powiedzieć, co będę składał drugie, ponieważ tak jak mówię, w samym prośbie o builda jest, żeby iść z areami, a nie wiem, co to jest areami. A dosłownie każdy komentarz od 300 dni ma to słowo. W sensie ja nie pytałem się ani razu ze względu na to, że byłem przekonany, że chodzi o aerię, ale jak tak teraz pomyślę, to aeria nie ma aż tak dużego sensu, bo ona się nie prokuje nigdy, więc Ardent będzie useless, ale złożę Redemption, z Redemption będę prokował Ardenta, zaufajcie mi, to będzie dobre. Rell jest na topie, co jest dosyć crazy, ale spoko, zdejmujemy tą zadośćuczynienie tak zwane. Ja wezmę agro, nawet nie musiałem. Gitara. Mogę iść z nim na Drake'a i zostawię moje Jinx plate'y. Tutaj dam to, w sumie nawet tutaj dam trapka, chyba. Tutaj dam jeszcze wizję. Nie mam niestety szóstego, co troszeczkę jest irytujące, ale to nic. Pójdę za to wyczyścić warda, nie? Siema, czyścimy wardy. Swapnął się mój Volibear z Galio, co jest śmieszne. Volibear z Galio się swapnął. No ja bym chciał jednak mieć ten szósty level, dlatego podejdę na mida. Uderzyć ją i Ty, czy to nie jest troll? Nawet nie wiem, ale o, wiem, do czego się przydam. Biorę różyczkę, kurna. Nie wiem, co ten ziomek robi, ale za mądry nie jest, jest już 0,5. Już udało się 5 deadów uzbierać. Kurna, pierwsze 3 różyczki dla mojej drużyny zabezpieczyłem, nie? A moja drużyna jeszcze będzie szczekać. Jeszcze będą mieli czelność szczekać. Przejmujemy, kurna, tego midwave'a, nie? Nikogo tutaj tak nie ma. W pizdu. Nie wiem, ten rasistowski Shaco mega oddaje jak na razie pod względem vibe'u. Vibe jest niemiłosiernie dobry. Dobra, no wydaje mi się, że powinniśmy go dojechać i zabić. To jest rzecz numer 1. Zostali strapowani, to jest kolejny trapek, który ich... Dobra, no ja muszę uciec po prostu, mi się wydaje. Zostawię ich już. Dwóch zabiliśmy, chyba starczy, co, drużyno? Czy ona sprawdzi ten krzak, naprawdę? Naprawdę? Czy tu jest wizja w tym krzaku, czy o co chodzi? Nawet nie wiem. Wiem jedno, ja muszę się cofnąć, wycofać. Ardent. Ardent Censer. Jezu, obrzydliwy jest ten build, ale to nic, mam 8 stacków na Dark Sealu, więc działa. Działa, działa. Redemption. Tak jest, teraz idziemy w Redemption. Redemption też jest spoko, bo daje mi trochę healtha, a ja jestem dosyć squishy, nie będę kłamał. Mam pewnie, no właśnie, mam 300 zdrowa mniej niż mój AD carry. Co prawda ma 9 level, ale i tak. No plus jest taki, że mój carry jest mega nafidowany, ale mój top laner jest 0,6 inwalidą. Tak samo mój midlaner. Oni mają 6 Void Grubsów i mają ulepszone buty. I ja jakby mógłbym gankować mida tak samo jak Rell, tylko problem jest w tym, że enemy Rell może gankować, ponieważ enemy jest Lissandra, która jest dosyć useful i dobra. A ja mam ziomka, który nie jest zbyt useful i zbyt dobry. Więc skrajnie niefortunna sytuacja. Ty, właśnie Ardent się sprokował, czyli to kurna działa. Ardent działa. Yo. Holy moly, Ardent działa. Tutaj, stary, masz trapy. Możesz do nich uciekać, kiedy będziesz potrzebował. Biorę to. Biorę Zagzaka i jakieś wardy dam głębokie, powiedzmy. Tutaj, tutaj i tutaj. O kurna, ty. Czy ja dostanę tutaj dojazd za ściany? Nie. Ale <laughs> ich tamta wdepła w trapka, więc spoko. Nie wiem, no ja tutaj sobie postoję, pochilluję, ja tutaj nie mam do końca nic lepszego do roboty. Siema, chłopaki, popatrzę się na nich. A tak Han wstaje, tym razem, czy na topie, czy na bocie, jeszcze nie wiadomo. Jeszcze nie wiadomo. Gościu w ogóle przyjmuje free poke. Co jest spoko. Trzymaj kosę. Kosę w żebro. Jak za friko, to czemu by nie? No i zostanę raczej na tym midzie, bo boję się, że moja Jinx dostanie dojazd, nie? W pewnym momencie. Okej.
Czy my tam ich nie powinniśmy zabić? Oni są tutaj dosyć low. Weź zablokuj, dzięki. Dzięki wielkie. Oni są tutaj dosyć low. Tamta se w trapka wdepła. Czy ja umrę od tego? Nie. O, jeszcze się zdążyłem cofnąć. Ideolo. Ideolo, panie. Woliber, dawaj go. Masz go, nie? Masz go, szefie. Masz go! Kurna, robisz to. Jezu święty. 1-0-6 Volibear zabija 6-0 Dariusa. To się nie dzieje. To jest nasz mecz. On poczuł rasizm mojej postaci i wie, że to jest useful. On wie. Ardent dla mojego AD carry'ego. Wyborny wybór. Wyborny wybór, ty, ale rozkmina. O kurde, bele. Przydałoby się uważać tu. Okej. No ja muszę przejść niestety przez to, ale to nic. Ja po prostu muszę w miarę wdefować tego mid turreta. Mam wrażenie, że to jest moje zadanie teraz. Numer 1. Czy się uda? Nie wiem. Postaram się. Ty. Możemy ich tu chyba zabić, czy nie? Kurna, biegnij w nią, biegnij w nią. Albo w tego? Kurna, kogokolwiek smażyć, proszę. Dam ci heala, baby. O kurna, szwa, ale oro. Trapik, trapik robi sporo. Trzymaj kosę, Byniu, no tutaj nie pomogę ci za bardzo. O, tu jeszcze jest Darius, o kurna, stary. Biorę różyczkę i stąd znikam. Chociaż czekaj, Graves? Co robi kurna Graves? Bum. Nara, nara. Wyjaśniando. Wyjaśniamy lamusów 24/7. Idę kurna pomóc bratu. No dobra, może być. Ja się cofnę, mam 10 staków na Dark Sealu, ja jestem potężny. What the hell? Tylko co z tego? Nawet nie wiem, dlaczego tak dobrze to wychodzi. Jak tryharduję, wychodzi tragicznie, a jak gram tak, jakimś losowym buildem, to wychodzi tak dobrze? O co tu chodzi? Czy to jakieś kluntwa jest? Co chodzi? Szkoda, że oni mają 6 Void Grubsów, a my 0, ale no. Mógłbym na wiele rzeczy w tym meczu narzekać, prawdę mówiąc. Jest dosyć sporo rzeczy, które nie poszły po naszej myśli. Dobra, no ty raczej nie żyjesz, koleżanko. Tak bardzo jakbym chciała cię uratować, tak. Obawiam się, że cię nie uratuję, ale zabiliśmy też enemy AD carry'ego, więc spoko. Może nawet jeszcze Tom, szczerze mówiąc. Kurna, dostała shielda. Przeklęta. Szkoda tego shielda, ale dobra, jeszcze zostawię tutaj może jednego pacyna, jakby co, dla mojego Volibera, żeby mógł uciekać i cofnę się po redempcję. To pozwoli mojej Jinx lepiej żyć, bardziej ją ratować. Będzie czuła się bezpieczniej, moja przyjaciółka. Czy długość tyle... Ty, to ile, jak długo stoi moje W się z AP skaluje, nawet nie wiedziałem o tym. Nawet o tym nie wiedziałem. Ja biegnę po tą różyczkę. Dawaj kurna różyczkę. Różyczka to jest mój must have. One są takie dobre do zbierania, ja po prostu biegając po mapie zgarniam jednego za drugim. Raczej tamtego gościa nie uratuję, chociaż mój team próbuje. Przynajmniej będzie próbował. No Redemption mu nie rzucę, bo coś czuję, że to będzie strata.
Zablokuję to dla ciebie, bracie. Wszystko dla ciebie. Problem w tym, że Drake wstaje niedługo. Skaczesz czy nie, leszczu? Kurna, zabiła mnie? I nie wdepła w trapa! A czemu Woliberawczy? Dobra, nic. Czemu Woliberawczy? To jest takie smutne to życie. Jaki noob team się wylosował, what the hell? Jaki noob team, ale i tak damy radę, rasistowski Shaco. Ty, 33 już Ardent Censer, człowieku. Zadał i Redemption 0. Ej, to jest nieprawda, Redemption zadało teraz tej Rel. Choć tu tylko healing się liczy. A tak Han za 34 sekundy, nie? Tylko ten Darius jest tak silny, szczerze mówiąc, w porównaniu do mojego Wolibmisia, który jest useless, że to jest aż przykre. Gdzie ten Atakhan? Na dole? Nie, u góry jest Atakhan, no to jeszcze gorzej. Trzymaj to, kosę szybką, tutaj jakiegoś trapa postawię, jakąś wizję. Ja tam biegnę do nich. No wydaje mi się, że powinniśmy tu walczyć i ich gonić. Takie mam wrażenie, że powinniśmy, ale nie wydaje mi się, że ich dogonimy. Czy ja tego gościa nie zabijam przypadkiem? Wydaje mi się, że on jest martwy. Kurna, szwano, umrzyj, buraku. Proszę cię. Muszę go zabić. Ludzie, rasistowski Shaco. Ja, PD, nie zabiję go, nie? Nie zabiłem go. Rasistowski Shaco nie dał rady. Jestem zbyt useless. 80 AP, ja nic nie robię. Władowałem mu 10 kos i nie starczyło, ale to nic. Czy on próbuje serio tego Atakhana tak o zrobić? Czy on jest głupi? Bardzo możliwe. Ale jeśli... O kurna, ty. Dzielny ten Graves, bo nie nazwę go idiotą. To chyba każdy wie. Ja, PD, jaki ziomek jest głupi. What the hell? Wszyscy tam poumierali, nie? Ale wylewiaki. Szkoda, że oni mają też te buty wszyscy ulepszone, one są tak dobre. No ja biegnę ci pomóc, stary. Staram się jak mogę. Ale ja niestety nie mam damage'a. Żegnaj. No oni jeszcze będą mieli Atakhana teraz. Teraz jeszcze będą mieli Atakhana. Który to jest? Bo to w ogóle dowiedziałem się też, że one się różnią. To jest Ruinous, czyli no w sumie nie wiem, który to jest. Jeden jest Ravenous, drugi jest Ruinous. I różnią się tym, że dają inne buffy, ale też, no w sensie inne nagrody, ale jakby inaczej też biją, nie? Tylko nie wiem, który to jest. Ten. Zaraz zobaczymy na luzie, na spokojnie. Który to był? Dobra, czyli to nie był ten, co daje Reza. To jest ten, co daje dużo różyczek plus jak to się nazywa? Plus buffa do przyszłych buffów, o tak to nazwę. Polecam ci tutaj nie umrzeć, kolego.
Okej, wydaje mi się, że to nawet nie jest aż takie złe. Żartuję, wszyscy tu umrzemy. Czy ja się spalę? Czy zdążę? Nie, nie zdążyłem Redemption na nią. Czekałem tylko, żeby jej Redemption dać, ale się nie udało. No niestety jestem zupełnym uślesem, to też trzeba mi przyznać. Ale to nic. To nic. I tak nie będę bardziej useless niż ten Volibear. Co fakt, co fakt. Co fakt, to fakt. Co teraz? Co teraz mogę zrobić? No mogę jakąś wizję porozstawiać w okolicy Barona, bo Baron wstaje za minutę. Tylko oni ją raczej czyszczą. Okej, wezmę to. Się pozbędę tego. O, różyczka, ty. Prawie bym jej nie wziął. I dam jeszcze... Nie lubię dawać w picie, ale dam tym razem w picie. Niech już będzie. I dam tutaj jeszcze trapa dla mojego Gravesa, jakby co. Jakby co dla mojego Gravesa, niech będzie, nie? No to nie wygląda najlepiej <laughs> dla nas. Tak to nazwę. Chociaż w sumie też nie wygląda to tragicznie, nie? Dobra, no ten ziomek po prostu nie żyje. Szkoda, ale podejdę na mida. Możliwe, że go będziemy mogli zabić, szczerze mówiąc. Jest taka opcja, nieduża, ale jest. Czy oni robią tego barona? No chyba robią, nie? Tak bardzo jakbym chciał się tu o to bić, tak nie mogę, ponieważ nikogo tu nie ma z mojej drużyny. Niestety. Okej, może być. Ty, ona troluje lekutko, czy nie? Lekutko ziomki trolują. Kurna, ten klon jest tak bezużyteczny, on nie może do nich dobiec. <laughs> To jest tak śmieszne. Biegnie, biegnie i nie może, nie? Tuptuś, dobiec. Kurna, ta Caitlyn już ma 3 itemy, ona jest tak silna, ale no, to jest już urok. Urok sytuacji, w której się znaleźliśmy. Ona prawie umarła od ulta Karthusa plus ulta Caitlyn, co jest mega ciekawe. Ale ja jeszcze nie surnę, nie, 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 do not surrender, never surrender, guys. Damy radę jeszcze, spokojnie. Tutaj trzeba zimną głowę zachować. Zimna głowa, zaciśnięte pięści. Kurna, walczymy, nie? Macie wszyscy redemption. Gitara, możecie walczyć chyba, choć trochę. Dobra, walczymy, walczymy, ma Ignite'a ziomek na sobie. Na nią biegnie klon. Dawaj klonie, kurna. Ale się przyśliznął prawie, prawie. Już chciałem powiedzieć, że się prześliznął, ale się nie prześliznął. Dobra, no. 3 za 3, tylko że oni będą mogli puszować raczej, ale nie chcą, najwyraźniej, okej. Nie to nie. No problem jest w tym, że mega, <laughs> mega useless jest ten Volibear, nie no. Przykro mi to powiedzieć, ale stary, jaki on jest bezużyteczny. Poszedł z jakiejś AP builda ze Spirit Wizażką, no. No niezbyt dużo to robi. Oblivion Orb w ogóle zahamował 500 zdrowia, leczenia w tym fajcie jednym, więc dosyć sporo. Karthus też już na jednego ulta to czyści nam pół teamu, co jest el problemo lekutkiem. Ale no dobra. Chcesz tego trapa? Trzymaj. Zostawię sobie jednego warda na w razie W, jak to mówią. Trzymaj kosę. No, co, no dużo tutaj nie ugotuję, nie upichcę. Nie wiem, czy ona nie zintowała na potęgę tu? Wygląda, jakby było to trochę intem.
Nice? No dobra. Wydaje mi się, że po prostu musimy stąd się wycofać lekutko. Lekutko się stąd wycofać. Trzymaj kosę, byku. Pyk, ale gość... Prawie go skosiłem z tej kosy, nie? Graves zgubił się po raz 14 już. 14 raz w 30 minut. Rekord. Rekord skoczni zaraz będzie, stary. Ile to mi zada? A, 1000? Nie aż tak dużo w sumie, myślę, że więcej. 1 versus 2 przegrali na tym bocie. Nie za dobrze, nie za dobrze. Nie, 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 no surrender, no surrender, guys. Jeszcze ostatnia tego, bitwa, ostatnia batalia, ostatnia batalia. Coś może tutaj upichcimy. Nie jestem pewien, ale w sumie ciężko być pewnym w takich sytuacjach. Czego tu można być pewnym, no? Niczego. Mega nas pchają, no też mają dosyć mocno skalujący się team comp. Nie żebyśmy my nie mieli Gravesa i Jinx, którzy się skalują dosyć dobrze, ale no wiadomo, jak jest. Każdy wie, jak jest. Nie wiem, czemu my go nie chcemy zabić właśnie. Czy on nie ma ulta ani flasha? Nie ma. A, po prostu bo Protobelt na zachętę. Na zachętę Protobelt. O kurna ty, klose. Uuu, pięknie. Ideolo, panie, ideolo. O kurna, sksułem jej to przez przypadek. To nie było zamierzone, koleżanko. Rasistowski Shaco, nie chcę być też niemiły. To jest rasistowski, nie mizoginistyczny Shaco. Nie mogę kraść kobietom pieniędzy. Czy ja w ogóle mogę tu iść? Wiedziałem, czy w tym, czy w tym, czy w którym krzaku. Wiedziałem, że gdzieś będą stać, ale że w trójkę? KS z Barona z Redemption. Ja, PD. Szykujcie się. O kurna, ty, nie robią tego. Wytyfy? Wytyfy? No to Redemption poszło w nicość. <laughs> Myślałem, że robią. Mój Galio właśnie, mając 130 armora, dostał 150 zł, 1500 autoataku. Może być ciężko, ale Zonia. Oh my god. No bazy ktoś musi defować, nie? W bazie kurna czyha milion creepów. Obawiam się, że teraz już będzie powolna, powolna śmierć. I smutna. Tylko co my tutaj możemy zrobić jeszcze? Ciężko powiedzieć w sumie. No Volibear intuje dalej tak, jak intował. Dużo się nie zmieniło. Nawet boję się podejść na kosę już teraz, bo jak dobrze wiadomo... Dobra, no ja nie żyję. Jak dobrze wiadomo, wszystko one-shotuje już teraz. I tak się, jak powiedział, tak się stało. Dwa kartusy mnie zaatakowały, nie? W każdym Shaco siedzą dwa kartusy. Jeden bije z Basica, a drugi z Reda. Dobra, rasistowski Shaco, test udany.